Prawie tydzień live'a na TikToku nie było. Tylko co najgorsze widzom się śniło. Prawda dla wszystkich będzie zaskoczeniem, dla niektórych może nawet marzeniem. Jeden gość na bisie miał jednak rację. Chodzi tu o pozaziemską cywilizację. Porwali go w sobotę nieznani kosmici. Nie byli całkiem trzeźwi, trochę podpici. On z tych dni naprawdę niewiele kojarzy. Może był na statku, albo siedział w barze. Na pewno przeszedł dziwne badania, bo poszarpane ma wszystkie ubrania. W grę też wchodzą straszne eksperymenty. Przez mgłę pamięta medyczne instrumenty. Dzisiaj już od rana czuje nasz leniuszek, że mu jakoś dziwnie rośnie mały brzuszek. Czyżby to pogłosie obcej cywilizacji? Tak mu siedzi w głowie, oby nie miał racji.